Cześć, witajcie, z tej strony ja, Abakus Brick. Zadecydowaliście, że mam otworzyć tą minifigurkę, więc ją otwieram. Jestem już u babci, więc praktycznie nie zdążyliście zadecydować. Oczywiście jest to z paczki od Wojtka, więc to będę musiał sobie jakoś otworzyć, ale to już za chwilę. Pozwoliłem sobie otworzyć w jakiś sposób to od tego przyklejenia. Odkleiłem, tak jakby. Bym musiał to... O, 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 o. Jest. O, tylko o. Jest problem z ulotką. O, o, jest. Pierwsza seria minifigurek. Ale zanim to otworzę, to sprawdźmy sobie tą listkę. Tak się prezentuje. Na pierwszym miejscu jest Stitch, na drugim ten kosmonauta z Toy Story, na trzecim Buzz Astral, Aladdin, ten, no, Dżin, Zła Wiedźma, to jest chyba Ania z Zielonego Wzgórza, nie, nie Ania z Zielonego Wzgórza, tylko jakaś tam Ania chyba, nie pamiętam. To jakiś różowy kot, kaczka, kaczka, Mini, Miki i Niemocny, ten antagonista, Piotruś Pan, pirat, ta Zła Wiedźma i Arielka. Ona jest fajna. No. A z tyłu jest, jak użyć niektóre minifigurki. Przejdźmy teraz do minifigurki. A jest w niej... Czekajcie, czy na pewno wszystko wyciągnąłem? Tak. Jest to różowy kot. No nieźle. Dobra. Zakładamy sobie już nóżki. W którą to stronę? Nie wiem, dobrze chyba daję. I główka. Wow. Fajnie się prezentuje ta minifigurka. Ma dużo nadruków, więc to jest dobre. Najlepsze, że jest to po bokach. Jest ten ogonek. No, zrobić różowego roketa, to będzie świetne. Tak. I ta główka, ona jest taka niepodobna, ale ona jest prześwietna. Szkoda, że już tej serii nie ma w sklepach. Była bardzo fajna. No.
Podsumowując, świetna minifigurka. Dzięki, Wojtek, że mi mogłeś wysłać tą minifigurkę. Nie wiem, czy... No, pewnie zobaczyłeś i zakleiłeś, co nie, ale no, zostawię sobie to na przyszłość, gdzieś schowam, będzie fajnie. No, figurka 10 na 10. Ja wam dziękuję za oglądanie, no i cześć.